Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny odcinek na G cztery. No i tak jak widzicie na miniaturce, po prostu okradłem. Okradłem G cztery, niestety poza odcinkiem. Zrobiłem jedną parę bitew i zobaczcie, sto tysięcy złotych na koncie. Lecimy do miliona, widzowie, <laughs> droga do miliona zaczyna się właśnie teraz, chociaż może to być złudne, bo jak się ma tyle pieniążków, to się naprawdę otwiera grube skrzynki. Pamiętajcie, że jak chcecie wygrać, no dzisiaj wam rozdamy zajebistego skina. Łapa w górę, subik z dzwonem, komentarz oraz musisz używać mojego kodu promocyjnego Esteban. Albo sobie tutaj wpisujesz, jak wejdziesz na stronkę, albo po prostu wejdziesz w pierwszy link w opisie. A my zaczynamy grubo. No nie możemy, nie możemy inaczej. Zaczynamy od czterech skrzynek Excalibur. jedenaście koła wydajemy. No i właśnie takie teraz te odcinki będą. Mam nadzieję, że będziecie oglądać do końca. Zaczynamy. Compact Mode, cztery takie skrzynki na sam początek. Profit, profit. Ajajaj. dziewięć trzysta. Na razie zostawiamy. I jeszcze trzy sobie pyknijmy, ale takim y, trybem osiem czterysta. No lecimy naprawdę na grubo, więc musicie za to zostawić łapkę w górę. I teraz trzy najgorsze itemy. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Wszystko Big Baller. Big Baller razy trzy. Próbujemy White Lotusa trafić. sześć koła. Czemu tu nie ma głosu na skrzynkach? Oj, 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 oj. No, są to skrzynki, które naprawdę potrafią oddać. Le proszę Factory New, proszę Factory New. Nie. <laughs> To jest niemożliwe. Dobra, widzowie, to jest... Nie. Ja, ja, to jest niemożliwe. Co się dzisiaj dzieje na G cztery? Nigdy nie miałem takiego dnia. Poprzednie odcinki też szły bardzo ciężko, a teraz trafiamy Vice za siedemdziesiąt trzy koła. Przecież to jest koniec. To jest koniec. Dzisiaj lecimy naprawdę na grubo. Cyk. Znowu profit. No może nie, ale jest okej. <laughs> Ale jest okej. Niestety tych Vice'ów nie ma, ale zobaczymy, czy w ogóle da się je wymienić na coś. Mm, wymień. Okej. Okej. Gungnir. Czekajcie, bo tu coraz tańsze są, nie? Czekajcie, dajmy jeszcze raz wymień. A nie, bo tu są coraz tańsze. Dobra.
Wyluzować trzeba. Trzeba wyluzować. Ja, dobra, robimy gruby kontrakt. Widzowie, my dzisiaj mamy... No nie, no to, to jest odcinek, który już przejdzie do historii. Kontrakt za osiemnaście koła. Kontrakt za osiemnaście koła. Musicie oglądać film do końca, musicie mieć łapkę w górę. A my... Kałaszek, White Lotus? Battle Skirt za dwanaście, ok. Zabrało. Jeszcze jeden. trzynaście koła. Karambit, oj. Tu będzie raczej strata. Okej, na zero. Karambit Fate. Myślę, że spoko. Myślę, że spoko. No to co? No to co, widzowie? Mamy bitwę za tysiąc sto złotych nawet. Ale nie. My dzisiaj lecimy na totalnym pewniaku. piętnaście koła. Bitwa na czterech graczy. Lecimy. Za takie odcinki musicie dać łapkę i musicie dać suba z dzwonem. Lecimy, widzowie. To jest niemożliwe. Nawet jak to przegramy, to i tak jesteśmy na proficie. Ja pierdzielę. Skrzynka za dwa koła dała siedemdziesiąt trzy. Ale teraz lecimy z bitwą Ryan, Thierry Henry i Bot Chat. Pierwsza skrzynia konduktor za tysiąc złotych dla bota Chada, ale Excalibur to jest skrzynka, która potrafi zmienić wszystko. Okej, Deagle Blaze, ale tutaj Chad też trafia dobrze. M dziewięć, Bayonet. Okej, cztery kałaszki, no to słabiutko. Pamiętajcie, że skrzynia kosztuje dwa tysiące osiemset złotych. Oj, no tutaj słabo daje póki co. Dawaj coś mocnego dla mnie. Karambit dla Henry'ego i ostatnia. Czat, siedem i pół koła. No, powiem tak. czterdzieści kółeczka. Robimy jeszcze jedno. Robimy jeszcze jedną na czterech. Proszę, daj mi tą bitwę wygrać. Najwyżej będziemy na zero. Byliśmy na kozackim proficie, ale najwyżej będziemy na zero. Ja chcę jeszcze jedną taką bitwę zrobić. Widzowie, no nie, no, to jest hit. Dawajcie łapy w górę, komentujcie ten film, jak chcecie więcej takich grubych odcineczków. Konduktor, dobrze, zacznijmy? Okej, zaczynamy od Auga. Wtedy yy, czat też był chyba tu i, i wygrał, jak zaczął od Auga. No ale Auri już nas goni. Auri już nas goni. X-Ray, no i kurczę. Dawaj coś lepszego, Excalibur. Tu są naprawdę zajebiste itemy. Jest bajonet dla mnie, ale jest dla Chada. No i dwie skrzynki zostały. Proszę. Let's go. Hold pin pięć osiemset i ostatnia skrzynka. Proszę. Żeby mnie nie wydymało? No i chyba mnie wydymało. Ja pierdzielę. O tysiąc złotych.
Dobra, ostatnia. Cóż, do trzech razy sztuka. Jak nie siądzie, no to kończymy. I tak, uwa- sprzedaję to, sprzedaję to. I tak mamy powyżej stówki. I tak mamy powyżej stówki. Szkoda, bo zobaczcie, że to już jest czterdzieści pięć koła. Jedną bitwę. Proszę, daj mi wygrać jedną bitwę. Byliśmy teraz tak blisko zwycięstwa. Proszę. Crusher zaczyna od Ikarusa za dwa i pół koła. No i... No i... O nie, no i to już jest po bitwie. To już jest po bitwie. Jest hole. Okej. Wracamy do gry lekko. Musiałby jeszcze jeden, ale tu już będzie duża pula, to już widać. No nie. osiem koła ten talon. Hot Rod, nie wiem ile. Nie, to niestety nic nie da. szesnaście koła hole. Niestety. Ale to była bitwa. osiemdziesiąt koła. Dobra, ostatnia. Ostatnia i najwyżej mamy dziewięćdziesiąt koła. Tragedii nie ma. Cóż, był zajebisty profit. Pamiętajcie, że, żeby grać z głową, widzowie, bo to jest najważniejsze, żebyście grali z głową. Nie róbcie tego, co ja. Jak macie jakiś zajebisty profit, wypłacajcie. Ja wiadomo, że mogę wam tutaj zaprezentować, jak te droższe skrzynki działają, więc za to zostawcie łapkę w górę, bo rozdam wam fajnego skina, a bo Trajan zaczyna od dziesięciu koła. I nie, no, no i to już jest po bitwie. Dobra. On po dwóch skrzynkach ma siedemnaście koła. Musiałby mi polecieć Butterfly Lore za dwadzieścia albo Hole, żeby była jakaś jeszcze szansa. No nie, no niestety. Niestety, kurde. Ale jestem głupi. Ale jestem głupi. Mogłem tego nie robić. Dobra. Wiecie co? Ile? sześćdziesiąt cztery. Dobra, robię ostatnią bitwę. Robię ostatnią bitwę na dwóch. Jak tego nie wygram, to kończymy. I tak mamy siedemdziesiąt pięć koła. Pamiętajcie, że nigdy w życiu tyle nie miałem. To jest głupie, co robię, więc tak nie róbcie. Na miniaturce okradłem stronę za sto koła. Znaczy na sto koła, a tak naprawdę to chyba ona mnie okradła. Dobra, pięć Excaliburów przed nami. Proszę, daj coś dobrego. Okej, nic. Lecimy z kolejną skrzynią. Proszę. Kałach dla Ryana. Talon dla Ryana. Ja pierdzielę. Deal dla Ryana.
Niestety, niestety. Nie, nie, nie. Już kończymy ten odcinek, ponieważ to by się skończyło bardzo źle. Dzięki Wam, widzowie, za oglądanie. Jak chcecie więcej takich grubych odcinków, zostawcie łapę, suba. Widzimy się w kolejnych. No i na razie.